To jest dobre pytanie. A.
Miłość? Nie wiem.
Miłość? Ojej.
Miłość? Wow.
To jest trudno powiedzieć.
Miłość. Ogólnie to... No... Miłość no to jest rzeczą... No uczuciem. Jednego człowieka do drugiego.
No, miłość to takie uczucie.
Um, nie wiem, na razie czymś takim, czym kocham rodziców, czym darzę.
Miłość e, szacunkiem i e, ciepłem okazywanym chyba. Albo idei, albo osobie.
Miłość? Najważniejszym uczuciem w życiu.
Miłość?
Jest czymś nadzwyczajnym,
niesamowitym, no i jeszcze dotąd niespotkanym.
Oddanie drugiemu człowiekowi i zaufanie mu przede wszystkim.
Przyjaźń jest drugą z najważniejszych rzeczy po miłości. Pomaga nam w wielu trudnych sprawach, bo często miłość nam w tym nie pomoże. A przyjaciel będzie wiedział, jak to zrobić.
Przyjaźń e, tolerancją na wady.
Też poniekąd przywiązaniem, ale no nie tak dogłębnym. Trudno to scharakteryzować.
Dla mnie przyjaźń to jest osoba, którą... To jest osoba, której mogę wszystko powiedzieć, zaufać jej, polegać na niej.
No to jest bardzo trudne pytanie, bo w sumie jest miliard różnych przyjaźni, no i ciężko mi na to odpowiedzieć.
Nie wiem. Odpowiadam, ja nie znam takiej odpowiedzi.
Jest dla mnie taką rzeczą, no jak jestem wolny, no to mogę robić to, na co mi się podoba.
Wolność to jest...
Postępowaniem zgodnie z własnymi myślami, dopóki to nie koliduje z dobrem kogoś innego.
Dla mnie muzyką i w ogóle taką pasją, czymś, co mogę robić.
Czymś, czym można uciec, tak od codzienności.
Właśnie, codzienności.
No, to już można by poważnie się zastanowić. Wolność to na przykład coś takiego, że nie jesteśmy terroryzowani przez rodziców czy kolegów, nikt nam nie dokucza, nie mamy jakichś kar strasznych, zakazów. No i nie mamy na przykład mnóstwo kółek po lekcjach, także do dziewiętnastej mamy zajęcia, wracamy, <laughs> nie mamy już w ogóle czasu na nic.
Jest możliwością postępowania tak, jak się chce, ale tylko w takim stopniu, które nie ogranicza wolności innych.
Wolność jest y, czymś takim, y, że po prostu możesz robić, no, nie wiadomo, że nie wszystko, ale na przykład możesz, y, nie jesteś przywiązany do kraju, możesz jechać gdzie chcesz, jesteś y, wolnym człowiekiem.
Się czuje wewnętrznie po prostu.
Tak, Wewnętrznie.
Po prostu siedzi w człowieku.
No właśnie. Doświadczenie.
Że kiedy potrzebowałem, to poznałem ludzi, którzy mi pomogli.
Nie wiem, ze szkoły, z wychowania.
To się samo rozwija.
No, to samo z siebie wychodzi jak...
No, to nie warto się na czymś wzorować, bo wychodzi sztucznie.
Właściwie to nie są takie moralne wa- wartości, które jakoś człowiek napotyka w życiu i w końcu wybiera te, które pasują mu najbardziej, więc takie definicje chyba stwierdziłam, że pasują mi najbardziej.